Żegnam się z Grecją, część druga. Pokazywałem już wam ten Olimp. Teraz niezbyt dobrze widać. Ale okej, nieważne już. Tu jest basen głównie. No, widać basen, nice. Bardzo smucę się ten, dlatego, że stąd idziemy, ale też się cieszę. Smucę się dlatego, że tu jest fajnie. A cieszę się dlatego, że spotkam się z moimi kotkami, z rodziną i w ogóle. Ale mam jeszcze 28, nie, 29 dni, a więc good.